Witam Was serdecznie w Autoprofesja. Ci, co obserwują mnie dłużej, to widzą zmiany plenerowe. Czyli wróciłem w miejsce, w którym przez wiele lat robiłem zdjęcia samochodów i filmiki kręciłem. Przez ostatnie 2 lata kręciłem filmy i robiłem zdjęcia tutaj na terenie stadniny, a teraz okazuje się, że zmienił się zarząd i już tam nie mam wstępu. Więc trochę mi przykro, bo było tam wygodniej i fajnie. Była kostka, było czysto, był ładny plener, a tutaj już to miejsce mi się przejadło i też ten cały piach, to wszystko jak tu łażę do z 30 paru zdjęć, czyli 30 parę razy wsiadam i wysiadam, no to po prostu się robi syf w samochodzie, jak popada tutaj deszcz, więc no słabo, no nie jestem pocieszony. Przez ostatnie 1,5 czy 2 miesiące, no jakoś od lipca sprzedawałem samochody, nie dając do ogłoszeń. No i się okazuje, że się od lipca zmieniło. No ale dobra, trzeba żyć dalej. Dzisiaj mam dla Was do rzeczy. Dzisiaj mam dla Was Honda Civic 9 generacji, samochód krajowy od drugiego właściciela, 1.8, 142 konie, samochód z instalacją gazową, ma 112 tysięcy kilometrów, jest to wersja po liftingu, wóz jest z 15 roku, w 16 była pierwsza rejestracja, oryginalny lakier, samochód bezwypadkowy, zobaczcie. Jest to biała perła, słońce już się schowało, więc jakby może już tego teraz Wam nie pokażę, ale musicie mi wierzyć na słowo, nie jest to zwykły akryl, tylko jest biała perła. Samochód bardzo ładny, ma w tej chwili mało widoczne tutaj jakiś taki wgniotek parkingowy gdzieś w tym miejscu. I co jeszcze? Też wgniotek ma na... Tu jest wszystko ładnie, to tylko muchy, a nie ma żadnego zarysowania. Jest wgniotek tutaj jeszcze taki, bym powiedział, potrójny, jakby ktoś tam no, drzwiami notorycznie tłukł w tym miejscu, to widzicie. I jeszcze jest wgniotek na masce, jakiś, nie wiem, kasztan grat, trudno powiedzieć, ale to jest tylko jedna sztuka tu na tej pokrywie silnika. Jeszcze, żeby tutaj bardzo Wam pokazać wszystko dokładnie, no to tu jeszcze jest delikatne zarysowanie i tu jakiś tam uszczerbek, no ale to już na dole zderzaka trzeba się naprawdę schylić, żeby to zobaczyć. W tym miejscu robiłem zapraweczkę, bo tutaj też jakieś tam zarysowanie. No generalnie drobiazgi, patrząc przez pryzmat ośmioletniego wozu, no to chyba wygląda nieźle, wygląda bardzo dobrze i nie ma tutaj jakichś tam strasznych ale. Samochód ma opony. A, felga jest ta brzydka, bo gdzieś ktoś, nie wiem, położył, czy pojechał, czy po czymś i tu otarty rant i tutaj kilka tych ramion, 4 ramiona zarysowane. Opony są Bridgestony, te są z 19 roku. Tarcza hamulcowa, no taka sobie jest, ma rancik. Ciemno teraz nie widzę, powiem Wam szczerze, tego klocka. Tył.
Tył, tarcza dużo lepsza, tutaj ta jest bardzo ładna. A klocek nie wiem, czy tutaj coś zobaczycie, czy nie zobaczycie, chyba nie zobaczycie. I te opony, tu też 19 rok, więc wymieniane. No i są w bardzo dobrym stanie generalnie. Tyle o karoserii, no bo nie ma co tu więcej pokazywać. Zaraz Wam pokażę grubość lakieru. Jeśli chodzi o środek, no to środek właściwie ładny. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka elektrycznie regulowane, podgrzewane i składane, skórzana kierownica, fotel też ładny. Oczywiście jakieś tam wybielenia ma, no bo to musi mieć, bo takie to tapicerki w Hondzie niestety. Instalacja gazowa firmy STAG, spryskiwacze reflektorów, ESP z ASR-em, limiter prędkości, tempomat, zestaw głośno mówiący, sterowanie radiem, komputer, więc tak to wygląda. Mamy klimę dwustrefową i co? Fotel podgrzewany kierowcy słabiej, mocniej, pasażera słabiej, mocniej. Tutaj mamy kamerę cofania, podłokietnik, AUX, USB, gniazdko 12-woltowe, wtyczka, gwizdek do gazu i no, chyba tyle. Z tyłu podłokietnik, też ładnie, czysto. No i co, chodzi już teraz na gazie? Tak, chodzi na gazie. Zajrzymy pod maskę. Oczywiście charakterystyczne cykanie, jak to teraz pracuje trochę jak diesel, ale to normalne przy instalacji gazowej. Wtryskiwacze gazowe są głośniejsze. Jeszcze mam zamiar zrobić tutaj regulację zaworów. No po prostu zrobię nim regulację zaworów. Tutaj mamy Staga. No i bardzo dobrze jeździ na tej instalacji. Te Hondy bardzo dobrze przyjmują LPG, czy to Stag, czy BRC, czy jakiś Landi Renzo, to one jeżdżą dobrze, aby ktoś mądry tylko założył, to działa i nie ma różnicy między gazem a benzyną, a jeździmy za połowę pieniędzy, no bo jak to pali gdzieś tam, nie wiem, 8 litrów, no to mamy co, 3 razy 8, 24 zł 100 km, mniej więcej, bo już nawet mniej niż 3 zł kosztuje gaz. No ale to powiedzmy, mniej więcej, no. Więc tak to wygląda. Z tyłu bardzo dużo miejsca jak na kompakta, bo ja mam 1,82 m, ustawiam fotel sobie z przodu i z tyłu mam dużo miejsca, jeszcze jest luz tutaj pod oparciami, przed oparciami. Tutaj mamy system Magic Seats, czyli coś wysokiego można postawić, nie trzeba wkładać do bagażnika, tylko tutaj jest niższy próg załadunku, więc to fajna bardzo rzecz. Tutaj, tak jak mówiłem, podłokietnik. No, tradycyjne składanie oczywiście też jest na płasko. Wielka przestrzeń. Civic nie wygląda tak jak i UFO, może z zewnątrz, że jakiś jest wielki w środku, ale jest wielki.
Ponadprzeciętnie, bo góruje tutaj wielkością wnętrza nad konkurencją zdecydowanie. Bagażnik wielki, ponad 400 litrów, tu jakaś tam wykładzinka. Troszkę jest uniesiony, bo ta butla lekko wystaje. Saganek jest tutaj. No nie wiem, ile ma, 40 chyba 2 litry ten zbiornik ma. Ładny, poliftowy, fajnie te Civiki wyglądają. Przeliftowy to już tak troszeczkę trąca, no a te ciemne reflektory, tutaj ten spoilerek wysunięty, tutaj ten dyfuzor czarny na dole. Dobrze to wygląda i szczególnie w białym fajnie się to prezentuje, bo widać te rzeczy, te ciemne. Choć czarny też jest ładny. Pokażę Wam grubość lakieru. Żeby nie być gołosłownym, mówiłem, że bezwypadkowy, więc pokażę Wam miernikiem. Normalna wartość to jest wokół stówy. 80, 100, 120, 90, 90 prawe przednie drzwi, 80 prawe tylne drzwi, 90, 90 prawy tylny błotnik, 90, 80 pokrywa plastikowa, błotnik lewy tylny, 80, 90, 90, 90 drzwi kierowcy, 90, 80, 90 błotnik lewy przedni, 90, 80 pokrywa silnika, 80, więc cały oryginalny jeszcze daszek, 90 mikrometrów. Dzień dobry. Zapraszam Was na uzywanahonda.pl. Tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne Hondy. Mam także Civica 10 w tej chwili, jeszcze 1.5 turbo. Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl. Tam znajdziecie samochody innych marek krajowe od pierwszych, drugich właścicieli z fajnymi przebiegami. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.